Dlaczego mikrofon był wyciszony, to ja nie wiem. Może dlatego, że jest monitorowanie. Dlatego ja tutaj sprawdzę. Chwileczkę. Chwilunia. O, w ten sposób. Wtedy nie było wyjścia. Witam jeszcze raz serdecznie. Trzeba sprawdzić, jak to głośno jest zrobione. Czy jest, czy nie. Tego sobie wejdę do siebie. Sprawdzę, jak to wygląda.
Next up, we have a standalone scenario, complex dynamic plethora of amazing battles.
To nie.
It stands it combines deep tactical commanding armies in high game and historically inspired. Also, with this list, we have R B M Studios.
To sprawdzę kogoś innego.
It gives gamers alike. Go out and
Istotne. Mm-hmm. Sprawdzimy, co tam na żywo na kanale u mnie. Sprawdzimy, jak to wygląda. Halo, halo? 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 Będzie zapętlenie. Będzie zapętlenie. Będzie zapętlenie. Ten nie może słyszeć mikrofon jednak. Tego będzie wyciszać. Halo, halo. Tego będzie wyciszać. Halo, halo. Nie jest niestety, ale zdecydowanie jakby jak to sprawdzić, no jest po prostu za cicho troszeczkę. Bo to jest na pięć, nie wiem, a może jest sam raz. Mhm. No troszeczkę tutaj może podbijemy delikatnie w ten sposób.
Mm, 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 mm. Usuwane ustawienia dźwięku, ustawienie urządzenia audio jest dobrze. sto, może dać to sto dwadzieścia procent. No jak to podgłosić szczerze? Bo w systemie jest na sto procent, tutaj jest też na sto procent. System jest na sto procent, SteelSeriesie jest na sto procent. Gdzie jeszcze może być coś? No zobaczmy tutaj. <laughs> Nie, to nie to nagrywanie. Tak, sprawdźmy Hypera. Na sto procent. Mhm, czy nie ma dwadzieścia cztery bit? Nie. Szkoda. Linia. Mikrofon taki jest, a jeszcze by się przydało. Nie wiem, czy to w ogóle słychać jakoś, ale coś tam słychać. Mikrofon, sumarne właściwości. Tu jest poziom zmniejszony, o. sto procent damy. I damy OK. I teraz jest głośniej z tego, co widzę po paskach. Zdecydowanie. I tu damy właściwości. Mhm. I trzeba jest sto dwadzieścia procent, damy setkę, żeby nie było przesterów. Zamknij. No i teraz to już troszeczkę dalej tam sięga. Damy OK. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. Dam sobie na chwilę nasłuchiwanie i przekazywanie na wyjście. Halo.
Halo.
O, teraz wydaje się być głośno.
O, teraz wydaje się być głośno.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Prawidłowo i głośno.
Prawidłowo i głośno.
Nawet jak będę poruszał sobie pod głosem, pod nosem, to i tak mnie powinno być słychać.
Nawet jak będę poruszał sobie pod głosem, pod nosem, to i tak mnie powinno być słychać.
Widzę, że tak.
Widzę, że tak.
Dobra, czyli chyba już działa, naprawiłem.
Dobra, czyli chyba już działa, naprawiłem.
Tutaj ja wam pokażę.
Tutaj ja wam pokażę.
Tutaj musiałem zmienić i jednocześnie w systemie.
Tutaj musiałem zmienić i jednocześnie w systemie.
Dobra, nie zwlekając, zagrajmy coś.
Dobra, nie zwlekając, zagrajmy coś.
E, witam serdecznie.
E, witam serdecznie.
I teraz tak, tutaj daję wyłączone monitorowanie, zamknij.
I teraz tak, tutaj daję.
No i lecimy Imperial Glory. Dobra, tu jest ten mikrofon dobrze zrobiony, to jest ten, dobra, mam nadzieję, że jest git, nie ma żadnych spadków klatek. O, ładnie tutaj ten bitrate. Myślę, że jest zarówno dobrze to, jak i to. Dobra, odpalałem. W ogóle tak wam jeszcze raz pokażę, kto nie widział, jeżeli chodzi o Imperial Glory, bo jeszcze pogramy w N T W oczywiście, nie? To nie wiem, czy dzisiaj, ale chyba zdążymy. To tak, po, po troszeczkę z każdego bierzemy, bierzemy Steama i tak, żeby odpalić Imperial Glory Full H D, nie każdy to wie, to trzeba dać to. No i tu jest też błąd, bo nie słychać muzyki. Kurna, zawsze coś pod górę, no. Patrz, nie słychać. Nie słychać, kurde. Pany, co z tego, że mikro naprawienie, jak tu nie słychać? Jak to, jak to zrobić? Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to działało chociażby? Mm, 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 mm. To będzie potrzebne. Będzie potrzebne coś tutaj. Tylko jak to zrobić? Jest ten, to, ten obraz jest tego. Zobaczymy, czy ogólnie, czy do O B S-a, bo tak, rozumiem, że jako urządzenie audio są moje słuchawki, a może to powinno być, nie wiem, co innego. Możliwe, że gaming jako urządzenie takie wyjściowe. No dobra, damy gaming. Ok. No jeszcze raz odpal tę Imperial Glory. Patrz, dalej nie, nie działa. Dalej nie działa niestety. No kurde, jak nie urok to sraczka, no. Eee, czego nie ma dźwięku? Bo nie ma, bo widzę, że nie podskakują te, te no, pokazywacze. Te, te zanikają, no wiecie, o co chodzi, te paski w O B S-ie. Mhm. Jak to audio naprawić w grach? O B S nie przechwytuje audio. Są jakieś filtry, tłumienie hałasu.
Kompresor byśmy usunęli. Zamknij, tutaj sobie też sprawdzę monitorowanie na wejściu. Mm. Mm, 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 mm. Tutaj damy, Jak to będzie wyglądać.
Tutaj damy. Jak to będzie wyglądać.
Czy wychodzi na wyjście przekazywane.
Wychodzi na wyjście przekazywane.
No dobra.
No dobra.
Mm, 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 mm. Mikrofon jest git, jeszcze się przydał.
Mikrofon jest git, jeszcze się przydał.
Przydałoby się jeszcze to urządzenie audio ogarnąć.
Przydałoby się jeszcze to urządzenie audio ogarnąć.
Ścieżki są powłączane.
Ścieżki są powłączane.
Mm, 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 mm. Dobrze. Co tu jeszcze można zobaczyć? Właściwości. Dlaczego tutaj zaawansowane ustawienie dźwięku? Właściwości to jest tylko to SteelSeries Sonar, ale wcześniej działało to na słuchawkach. Ojejku. Okej. Na przykład tak, to podaje, czyli system podaje. Dlaczego nie podaje z gier? To jest pytanie. Jest, jeżeli nie podaje do gier, to znaczy, że tym, nie wiem, tym co słuchawki nie usłyszy tego, czy co. Hmm. No poszukamy u wujka Google. To jest zrobiłem to z mikrofonu, ale to... Hmm. To sprawdzić. O B S